Start. Czekaj. Hejka, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu nagrywam z Zosią.
Hejka, to będzie drugi odcinek.
I no drugi odcinek z Zosią. I dzisiaj będzie specjalny prezent od Zosi, chociaż nie wiem, co to jest, więc ona mówiła, żebym sobie kupiła Bostera, no to... No czemu nie kupić Bostera? Jak mówiła, żebym kupiła za 5 diamentów. Dobra, kupuję, start!
Kupiłaś?
No.
No dobrze. To teraz mój specjalny prezent. Doszło?
No. Dzięki.
I dlatego chciałam, żebyś sobie kupiła Bostera. No bo coś tam...
No coś tam zarobię. <laughs> Aj, muszę skasować cały opis. O Jezu, Zosia, dzięki.
Proszę bardzo. No dobra, no to nagrywamy jakieś byle co. O, wiem, że już nagrywasz, no to może pójdziemy do kawiarni.
Czekaj chwilę, muszę najpierw napisać status. Czy będzie 18 level? A pytałam ci się, czy to pozdro, a ty powiedziałeś, że na 100% nie.
No co no.
<laughs>
Buzi.
Wow. Dobra, spokój, spokój.
Zuza, zatrzymaj.
Co? Dobra, przyjmę cię. I teraz...
Zuza, weź się jakoś przebierz.
No faktycznie. Kuzynka była na moim koncie jak coś. Tak, ta, co wchodziłam wtedy na jej konto. Wyjątkowo szybko mnie przebrała. Przebiorę się tak, jak byłam przebrana. A nie jakoś dziwnie teraz. Pozdrawiam cię, kuzynko, ale zrozum to, że ja tak nie będę ubrana. Już się przebrałam. Dobra, ze skarbonki wezmę.
Ty też masz pewnie dużo w skarbonce.
Tylko że ja mam...
Co?
Wiedzieć, tylko że <laughs> ja przecież nie mam VIP. Skończył się.
Aha, faktycznie. Co jeszcze można zrobić, żeby był fame? No dalej.
Ja już mam... Tylko jak sobie kupię VIP-a, dam ci znowu pojutrze.
Jak coś, jestem znowu na kuzynce koncie. No nie wiem, zgodzi się, żebym dała przy was do niej. No. Gdzie ona? Tu. Mogę se pozdro przesłać.
Lepiej nie pisz, bo ona potem se da.
Pytam się tylko.
Ile ona ma lat?
8.
Ona rozumie już?
<laughs> No raczej.
No mam nadzieję.
Dobra. O, napiszę jej za to ci przedłużę potem VIPa.
Przedłużysz jej?
No chyba.
Ej, poczekaj, bo ktoś do mnie dzwoni.
Mhm.
No hej Ola. No jestem. Czekaj. To zaraz, czekaj.
Dobra, czekam. Ej, dobra. Zatrzymam was na chwilę i zaczekam, aż odpowie moja kuzynka. Dobra,
No i pójdę chyba do tej koleżanki.
kuzynka mi pozwoliła dać se pozdro. Tylko że ja mam jej potem przedłużyć VIPa. No dobra, przedłużę.
Ty będziesz za nią płacić?
No, dobra, już. Jej dam ten znaczy, wiesz.
No hej Ola.
Muszę się zrobić... Ja najbardziej lubię to, jak dają. Więc dobra.
Dobra.
Przykro mi, że masz tylko tyle diamentów, ale mówiłam, kupię ci VIPa. Jutro albo pojutrze ci kupię, okej? A przynajmniej trochę levelu masz. Przysięgam, że pojutrze.
Ej, a może za 10 minut?
No gdzie już jesz jogurt? Przed chwilą jadłaś obiadu tyle.
Ej, dobra. Jesteś?
No, jestem.
Dałam się już pozdro, nie? I jej...
I ile ci brakuje?
Mi brakuje 45 tysięcy.
Dużo czy mało?
Dużo. Znaczy no, tak se.
No.
Jeszcze jak, znaczy wiesz, o co chodzi, ja już miałam boostera i wzięłam to i już wbiłam tak jakoś, bo miałam za 200, nie? I wbiłam to. I nie wiecie, jak ja się cieszę, że mi pozwoliła wziąć to, tylko że ja jej przedłużę VIPa potem. Jutro albo pojutrze. I kupię tego albo tego. Chyba tego. Tego powinnam jej kupić, bo 18... Nie no, dwa straciłam, więc chyba jej tego kupię. Elite, ale pewna nie jestem, tyle powiem. Dobra. Żyjesz tam, Zosia?
Żyję, żyję.
Dobra, dobra.
W spóźnieniu.
Dobra.
No, ej, zatrzymasz nagrywanie?
Dobra, czekaj chwilę. Chwilkę, czekaj, czekaj, czekaj. Nie mogę zatrzymać. Okej, mogę. Już zatrzymuję. Dobra, słuchajcie, już kończymy nagrywać. Do następnego odcinka. Pa, pa! Pożegnaj się.
Pa, pa.
Pa!